W dzisiejszym odcinku oglądamy sobie najbardziej oglądane TikToki w ostatnim czasie, także e, no mieliśmy to e, pizzę. Pizza jest nawiązaniem do tego, że Tilted wrócił. O, i tu... Pierwszy raz? Nie. <laughs> O ja! Ej, ile macie koron? Napiszcie w komentarzu, ja mam jakieś dwadzieścia.
Oh, hell no. I hate men.
What up, baby?
Wiecie coś, wam powiem, że nie, nie skumałem tego. Możecie mi sobie pisać w komentarzach, e, e, o co tutaj chodziło. O, tu mamy Spidermana, oczywiście Tilted Towersy. Cieszyć. O, O G, e, kiedy chapter drugi został wydany. Tak myślałem, ej, tak myślałem, że się tak stanie. E, nigdy nie ufaj e, Deflauto. Nigdy nie ufaj Deflautowi. Dobra, widzowie, e, w tej chwili na przykład możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Lecimy dalej. E, o kurczę, to jest ta zbugowana lotnia. Było coś takiego, nie? Z tego...
Hey, son, can you take out the trash? Oh, I already did.
Czy możesz wynieść śmieci?
There's more.
Tak.
Okay, where is it? On your bed. What are you talking about?
<laughs> Gdzie są? Na twoim łóżku.
There's nothing on here except
Biedny kotek.
me. Go to the street.
<laughs> Wynoś się na ulicę. Skoczył do śmietnika. Aha!
Really? Oh, I know. You, of course.
Hello.
What's your favorite food?
Twoje ulubione jedzenie.
Oh.
Dzieci! Dobra, tutaj mamy Chikę. Ej, ja pamiętam, ona chyba zaczynała streamować na mm, YouTubie. Pamiętam to. Pamiętam. I no, pamiętam te czasy mm, początkowe. Widzowie, subskrybujcie jeszcze, zapomniałem wam przypomnieć. Dobra, lecimy. Co tu jeszcze? Spiderki. Ciekaw jestem, czy spiderki w ogóle wycofają z gry, czy one będą. Wow!
Fortnite needs to do this. For example, when you see a new glider in the item shop, this is all you see.
Okej, Fortnite musi to zrobić. Mamy tutaj... E... Aha, rozumiem.
You should be able to see what your character looks like on the glider.
Czyli żebyśmy widzieli, jak to wygląda. Mhm. Tak myślałem, że o to chodzi.
And the same thing goes for the pickaxes.
Też jestem za tym, też jestem za tym.
Instead of seeing this, we should be able to see our characters holding the pickaxe and see what it looks like when they swing it.
Aha, czyli że pickaxy tak samo. Dokładnie tak powinno być, żebyśmy widzieli. Really to, e, a widziałem ten odcinek. <laughs> Widziałem ten odcinek. Ninja, y, inaczej. Courage zrobił sobie na soundboardzie dźwięki ninja i mu puszczał. Taka ciekawostka. Oglądałem ten odcinek. <laughs> Ale chłop ma niezłą bekę, co?
Yo Speed, it's my grandma's birthday and I was wondering if you can wish her a happy birthday P L S and it will make her day.
Tell your ma... Tell your... Yy, powiedz babci yy, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Please Speed, my grandma love you.
Tell your grandma I said happy birthday.
Kohai don't.
<laughs> Ja też się tak denerwuję. W sensie ja gram. Look at my dad. O kurde. <laughs> To, to niezły ojciec. Dobra, you open. E, tak, otwierasz e, sezon pierwszy i masz takie rzeczy, nie? Niebieskie. Ale nie rozumiem troszeczkę. No, ja zawsze dostaję... Aha, dobra, czyli porównanie od najgorszego do najlepszego. Ja zawsze dostaję snajperkę. <laughs> Okej, okay, don't be toxic. Właśnie, proszę nie być to... Nie bądźcie toksykami, widzowie. Mam nadzieję, że nie jesteście, napiszcie. Okej. Black Knight. A, Renatka to była w ogóle. Mm-hmm. Rzuciłem przeciwnikom. Dlaczego?
<laughs> No, ja też tak czasem jak mam na... No, na snajperce mam leczenie, to czasem wyrzucam. Nie wiem, dlaczego ja to robię. Okej, banan. O! Mamy w końcu coś... Alia intro.
It's cool Tilted's in the game, but there's a new drop spot where it guarantees four chests. You can get up to five, but four guaranteed.
Okej. Cztery chesty na tej miejscówce.
Here it is.
O! Uuu, nie wiedziałem o tym! Ale dymy! Ej, naprawdę na, na, na takich wykopkach i tam jest zawsze. Ej, sprawdzimy to. Ale dymy. W ogóle właśnie, widzowie, jak macie jakieś mity, to nagram odcinek. Piszcie cokolwiek i ja będę sprawdzać. Ale... Jestem w szoku. O nie. Nie bądź taki. dwa tysiące dwadzieścia dwa i teraz będzie Tilted Towers. trzy, dwa, jeden, wszyscy stary. Bum. O, teraz. Co? A jak to jest? O, ktoś miał, aha, ktoś miał takiego reskina to jakby zrobionego. Uuu, ej, a może tutaj coś na tych torach by się coś zrobiło? Patrzcie, jak to w ogóle... Ej, fajnie to wygląda, jak z policyjny śmigłowiec, to nie z góry, tak z drona, coś takiego. Nice. <laughs> Nice. Dobra, zobaczmy dalej. Aha, idzie, idzie sobie zjeść na tacosa. Aha, tu jest... Aha, tu jest tacos. Ja nie zauważyłem, myślałem, że to burger tam jest już. Dobra, dolary. Eee, me i Fortnite never... A tak, czyli wszystko wydałem na skiny.
See. Holy Jesus, what the flip, dude? Mother trucking Thor over here trying to freaking knock down my house.
<laughs> e, lubię, lubię takie.
Freaking dragon looking mother trucker.
Lubię, lubię, lubię.
Why don't you come fight like, like a man, little Thor looking, head cheese looking, butt cheese looking, hot dog looking.
<laughs> Ja cię kręcę. Ale, ale pocisk mocny.
Looking like a hot dog.
W sensie no, długi. Jego też stream snajpują, widzowie, to jak mnie. O, złoty banan.
Yeah.
Czemu ja nie wbiłem złotego banana? Uuu. Tak się da? W ogóle skąd oni mają te poduszki? This guy loves Macarena. Tyn, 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 Macarena. Ja wam będę śpiewał, bo pewnie przyjdą prawa autorskie.
No! No!
Co no?
Yes! Yes! Yes!
<laughs> Co?
It's about drive, it's about power, we stay hungry, we
Eee, kobiety w Fortnite. Ej, nie no, come on, no. Co to ma być w ogóle? E, dobra, e, konsol, mogę cię wytłumaczyć. E, nie wiem, czy zdążę to wszystko przeczytać. Przy... No, nie, tak myślałem, bo oni się tam cisnęli, że ty masz to, ty masz to, ty masz tamto.
There are three tips and tricks to help you survive Tilted Towers. Number one, this secret chest from chapter one is still in the game. Number two, they added slurp barrels all over Tilted for free health and shield.
Secret chest. No to ja pokazywałem to. Tak, mamy slurpy.
Number three, inside this shop are three potential secret chest I hope this helps.
Ukryte. No, mi, mi nie pomogło, bo pamiętam o tym. Pamiętam po prostu o tym. O! O! Ej, co jest? Ja to muszę wszystko przetestować. Tu są fajne rzeczy. Jak no? Napiszcie, napiszcie w komentarzu, co mam testować. To ja to zrobię. Ale w, ej, w ogóle jak jeszcze nie zostawiliście łapki, zejdźcie zostawić. Mamy tutaj znowu... Ej, Bulba... Ej, w sumie to było podobne do Bulbazaura. Um, Okej, okay, Brochi the end of the map. <laughs> O, to widziałem u Glitch Kinga. Boom. Jak oni to w ogóle zrobili?
Oh no!
Kto to zrobił?
Our Klombo! He's dead!
<laughs> Dobra, chapter jeden, sezon dwa. Chapter trzy, sezon jeden. Ja dalej będę uważał, że graficznie stare Tilted było ładniejsze. Zobaczcie na dół. Takie lekko pomarańczowe, takie te budynki. No tak mega bajkowo, ale i tak fajnie, że wróciło Tilted. Dobra, chapter trzy, sezon jeden. Januar dziewiętnaście. O, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dwa. No, dał radę. Oj, oj, oj. Nice, ładnie to zrobił. Tutaj chapter jeden, sezon osiem. Aha, czyli to jest tak jakby porównanie Tiltedów. O, to jest dobry pomysł w ogóle. Patrzcie się, tutaj Neo Tilted. No było to Tilted, było tych Tilted dużo. Mega dużo.
Oh, it breaks up into three parts.
Tutaj koniec Tilted, czyli taka historia. O, tak bym to nazwał. Historia Tilted Towers.
My aim is slow because I'm on Switch.
O, Switch?
Uh, you're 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 on a Switch.
Yeah.
You can play Fortnite on the Switch?
Gram na Switchu, <laughs> ale fajnie to ktoś zrobił.
Yes?
Oh, that makes sense because I actually can play Fortnite on my mic on my sorry on my microwave.
On ma... Dobra.
Yes.
Yeah.
Not many, many of my friends play on microwave.
<laughs> Dużo swoich.
You're gonna have to excuse me because because I play on my microwave and I have to put something in my microwave really quick.
Na pewno. Kto gra jeszcze na... Kto gracie? Kto, ktoś z was gra na mikrofonie? Chyba nie.
Wait, what? What are the graphics like?
Mamy tutaj... E, dobra. E, odbijałem się obok niego. Pewnie spotkałem takiego gościa. On mnie ule... Tak, no proszę. E, chciał za mną pójść. Nie, chciał, żebym ja go followował. Pokazał mi e, to. Skolektowaliśmy trochę tego. Jak ja lubię te historyjki tiktokowe, że na przykład tam N P C idzie w jakieś miejsce i robi jakieś emotki. <laughs> To są najlepsze po prostu TikToki. Um, a, czyli oni się po prostu zaprzyjaźnili. Um, no i pewnie dostali, <laughs> wywaliło ich z gry za teaming. Mnie tak kiedyś wywaliło. Jak chciałem z, go, z gościem jeden na jeden zagrać. E, dobra. Znowu się znaleźli na meczu. Na Tiltedach. <laughs> Jakie serduszka sobie wysyłają. Oddał mu lód. I tu kolejna Renata w ogóle. A no i oddał mi zwycięstwo. Widzowie, jeśli wam się podobało i chcecie kolejną część, koniecznie łapa w górę, subskrybujcie, żeby nie ominąć. Kod Ewela w sklepie, no i wpadajcie na te filmy pozostałe. Trzymajcie się, na razie, piona!